Strony Remno i dzisiaj zajmiemy się recenzją Anno Online. A więc Anno Online jest to przeglądarkowa gra. Anno większość z Was powinna znać, ekonomiczna, gospodarcza. Jest to na razie beta, więc nie wszyscy mogą w nią zagrać. Potrzebny jest do tego C D K. Tu mamy stronę główną oraz największe wie-, najnowsze wieści, jakieś aktualizacje, konserwację serwerów i tak dalej. A więc zagrajmy. Ładowanie tutaj. Hmm. O. Już. Aktualnie jest event wielkanocny, więc są takie dodatki jak jajka, które są walutą w grze. Można za nie kupić jakieś dodatki czy coś takiego. Dodatkowe misje. Dobrze, a więc już jesteśmy. To jest małe, moja mała osada, czy miasteczko, jeśli można to tak nazwać. Przedstawiam, to są domy pionerów, mieszczanów już mam. Populację siedemset sześćdziesiąt dwa, z czego trzystu pionerów, czterysta pięćdziesiąt mieszczanów, a więc tak. Gra, grafika jest tej gry bardzo ładna, jest to gra wyłącznie przeglądarkowa, nie trzeba nic pobierać lub tego typu rzeczy. Wymagania tej gry też nie są spore, jedynie stałe łącze internetowe to podstawa. Jak widzicie tutaj całkiem ładnie można obserwować ludzi. Może nie jest jakaś piękna, no ale przyjemna. A więc podstawą. Podstawą tu są yy, osadnicy. Podstawowe budynki jest dom pionera, czyli ten drogi, można budować składnice, które zbierają z budynków produkcyjnych towary i założą je do magazynu. No i oczywiście magazyn. Tutaj mamy takie podstawy jak chatę drwali, aby mieć dostarczone drewno, jak także na, na następnym etapie rozgrywki warsztat murarza.
Za jedzenie pionerów posłużą nam wyłącznie ryby. Tu no co jest zapotrzebowania, wszystko piszę. Napoje, mleko, odzienia, poczucie wspólnoty, czyli muszą być niedaleko targowiska, to jest małe, ma akurat taki zasięg, jest jeszcze średnie, duże i bodajże wielkie, lub olbrzymie, nie jestem pewien. A więc chata rybac-, chaty rybackie muszą blisko być ławic ryb. Im więcej ławic, tym większa wydajność. Dajmy na to, tutaj zbudujemy, sto procent jest. Lecz tutaj już będzie miała mniejszą wydajność, ponieważ tak jakby zabierzemy część tych ryb. Tu, tutaj jest zero, ponieważ nie ma żadnej ławicy. O, i tutaj są nowe tereny odkryte przeze mnie sto procent, tak. I tu już się zaczyna granica. Więc pionerom wystarczają ryby, mleko, mleko, teraz mleko. Napoje. Co do napojów, to jest hodowla kóz. Po prostu stawiamy tą hodowlę oraz jedno pole, na którym pasą się kozy. To jest wystarczające, aby zadowolić pionerów w kwestii napojów, odzienia. Do odzieni nam, do wytworzenia odzienia potrzebne je, nam jest po pierwsze owczarnia, która produkuje wełnę, i chata prządki, która z tej wełny produkuje odzienie. Następnym, następną potrzebą jest poczucie wspólnoty, to już mówiłem, o targowiskę i usługi. Na początku pionerzy potrzebują tylko w pobliżu warsztaty cieśli. Oczywiście za każdy budynek, czy produkcyjny, czy taki potrzebny za zapotrzebowanie, e, płacimy, jakby to nazwać, musimy go, płacimy jego utrzymanie, czyli tu akurat minus trzy, za targowisko minus dwa, kaplica minus cztery. Następnym jest wiara, czyli potrzebny jest w pobliżu kościół, aby byli zadowoleni. Tutaj pokazujemy zasięg kościoła i można tu jeszcze trochę rozbudować. Dobrze, a więc to są podstawowe rzeczy pionerów. Po uzyskaniu tych wszystkich czynników mm, maksymalnie można rozbudować, o ile ma się odpowiednie surowce, czyli to jest bodajże sześćdziesiąt sztuk drewna i dwa tysiące złota. Można rozbudować do domu mieszczeń, którym jest maks piętnaście osób, a w pionerach tylko osiem. Tu jest za jeden dom ośmioosobowy, yy, dostajemy plus jeden czterdzieści dwa monet.
Potem po uzyskaniu domu mieszczanina potrzebne będzie nam dodatkowe rzeczy do zapotrzebowania. Pierwszy z nim jest chleb. Chleb jest takim jakby dodatkowym jedzeniem, który wytwarza się w dość bardziej skomplikowany sposób. Pierwszą rzeczą, którą musimy zbudować, jest farma pszenicy. Następnie z tej pszenicy zamieniamy na mąkę w młynie i na koniec dopiero z mąki w chleb. Więc to jest trochę bardziej kosztowniejszy sposób, bardziej kosztowniejsze wytwarzanie żywności. Polegające... Więcej musimy w nie zainwestować. Lecz także większe przychody są stąd, bo aż trzy, dwa. Napoje takie same jak na razie. Ubrania też, wspólnota też. Usługi tak samo, wiara tak samo i tu dodatkowo staje się rozrywka. Rozry- do zapotrzebowania rozrywki na, na tym etapie możemy zbudować tawernę, która obejmuje dość sporą część miasteczka. Jak widać, drogie jest jej utrzymanie, ale zwraca się to w podatkach jeszcze. Na następnym etapie rozgrywki, czyli gdy zdobędziemy pięciuset mieszczanów, jak na razie mamy ich czterystu pięćdziesięciu, będą mieli zapotrzebowanie na cydr, czyli napój kolejny. Będzie do tego potrzebna uprawa jabłoni i warzelnia cydru. Tutaj na razie jeszcze nie odkryte i publiczne. Na poziomie pionerów możemy tylko zbudować małe targowisko, warsztat cieśli, jak kaplicę lub kościół, no, jak kto woli. A na poziomie mieszczan możemy zbudować średnie targowisko, czyli obejmuje dość znaczną część w porównaniu do małego, ale jest też droższe w utrzymaniu, bo utrzymanie ma osiem, no i do budowy to jest oczywiste, a utrzymanie dwa. tysiąc siedemset monet, piętnaście drewna, a tu trzynaście i pół tysiąca monet, trzydzieści pięć drewna, pięćdziesiąt kamieni. Tu tawerna, która zaspokaja rozrywkę oraz gdy będziemy mieli dziewięćset mieszczań, będą mieli zapotrzebowanie na usługi takie jak straż ogniowa. Czyli też będzie gdzieś tu brak osiągnięcia, tak. Gdzieś tu postawić w środku, aby obejmowało sporą część. Tak samo da się w tej, w tej grze przeglądarkowej mm, statkami eksploatować oceany, szukać nowych wysp i na nich się także osiedlać, które będzie dostępne w dalszej fazie gry. Jak ja tu mam kantor bankowy, bankowy dla zwiększenia zwiększenia, nie, przepraszam, tu jest Zwiększa, zwiększa limit monet, które możemy nazbierać. Tutaj magazyn prowiantu. Możemy wytwarzać przedmioty, takie jak na przykład ciasto, które zwiększają po prostu produkcję wyznaczonych budynków. To zrobię sobie dwanaście ciast. Możemy użyć na przykład na, na chacie przątki i będzie ona o dwieście procent szybciej pracowała. Bodajże. Chyba tak. Przez określony czas. Tutaj mamy już mistrz szkutniczy na tysiąc pięćset mieszczan, stocznie tak samo i dok. Można handlować z innymi graczami, odwiedzać ich wyspy, lecz na razie nie ma pojedynków P V P. Nie ma wojska, może to być minusem dla niektórych, lecz tu głównie skupiamy się na gospodarce. Ok, jeszcze co jest ważne, to jest nasza pierwsza wyspa, którą musimy odkryć. Aby odkryć ląd, musimy mieć status po pierwsze, zależnie jaki ląd, tu ma miasto, tu mała gmina, czyli musimy mieć odpowiednią ilość mieszkańców. Tu jest większe miasteczko, mieszczanie muszą, przynajmniej pięćset mieszczan musi zasilić populację. A tu potrzebujemy małą gminę, czyli jeszcze więcej. Jeżeli nie chce nam się czekać, musimy użyć rubinów, które kupuje się za prawdziwe pieniądze. Akurat te, co mam, dostałem za wykonane zadania lub początkowe. Zdobywa się także co poziom, ale to około stu. A więc podstawą jest to dobra rozbudowa i zapotrzebowanie. Magazyn. Tutaj mamy swoje towary. Nie pokazane czy na minusie, czy na plusie. Tu mamy produkcję, konsumpcję razem i pusto za sześćdziesiąt dwa dni i dwie godziny czy coś. No to mamy czas. Jadło. Tu są ryby nasze, chleb, mąka, pszenica. Materiały takie jak drewno, kamień, napoje, no napoje już pokazywałem. Ubrania, wełna i event, czyli jajka wielkanocne, pisanki. Dzięki tym jajkom możemy kupować różne rzeczy w sklepie. Na przykład, gdzie to jest? O, Wielkanoc, nie zauważyłem. Na przykład baranka wielkanocny, koszyk wielkanocny, słup majowy, dzwonnica, ulepszona farma pszenicy. Dzwonnica, donosi ten dzwon, oznacza T, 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 T. Ding dong. Cena cztery tysiące jajek. No to jest dość sporo, lecz zobaczmy.
Za jedno zadanie mam sto siedemdziesiąt pięć, więc nie jest tak źle. Ważne są, częścią tej gry są też zadania, które na przykład miej w posiadaniu obiekt takiego jak średnie targowisko, które tu zaraz wybuduję, zasiedlając nową wyspę. Po pierwsze, co mieszczanie potrzebują, to targowisko. To jest podstawa. Dajmy to na środku. Dobrze, cieszę się. Połączmy to drogą. Co to jest? No nie. Połączmy je drogą z głównym miastem. Okej. O, nowy poziom. No i dostałem dwadzieścia pięć rublów. No może z tym stu przesadziłem. Dajmy to naokoło. I pierwsze co zróbmy, to jeszcze inne budynki, które potrzebne są do zapotrzebowania. Warsztat cieśli. Jest potrzebny kościół, kaplica, jak to woli. Tawerna to już dla mieszczanów, ale tutaj zostawimy dla niej miejsce. Można także przesuwać budynki, o czym nie wspomniałem, oraz zniszczyć. Tak, ale nie będziemy tego próbować. Tawerna, no i dobrze. Zacznijmy rozbudowę. Pierwszy dom pionierów. Możemy już dla nich zapas zbudować. I teraz połączyć to blokami. No. Tutaj jeszcze się jeden tu. Musimy uważać na zasięg, bo na przykład jak jest na zielono, to jeszcze można, ale tutaj dajmy na to, już nie ma targowiska, ani tego, ani warsztatu cieśli. Zbudujmy tu jeszcze. Trzeba uważać przy takiej rozbudowie, ponieważ nagle może nam zwiększyć popyt na, na, na bodajże choćby ryby lub inne tego typu rzeczy. Czy zmieści się tu tawerna? Nie, nie zmieści się. Trzeba przesunąć. Jeszcze tu parę domów. Nie, to już nie ma połączenia.
Nie. Tam już nie można. Dobrze, na razie starczy. To jeszcze. No dobra, jeszcze tu zrobię. O, dwadzieścia drewna tylko zostało, no to to sobie już nie pobuduję. Okej. To to mamy. Mamy rozbudowaną kolejną część miasta, co powinna się w końcu zapełnić. Już się wprowadzają dwa na osiem. Tutaj dobrze. O. Tutaj mamy już budynki nadające się do rozbudowy. Aby móc rozbudować do domu mieszczan, potrzebne są konieczna ilość tam pionerów, aby nie było tak, że na przykład mamy tylko stu pionerów, a i tysiąc mieszczan. To musi być to zrównoważone. Tu możemy piętnaście domów aż rozbudować. No, no to może, ale nie. No nie może. Bo potrzebne jest sześćdziesiąt drewna, dwa tysiące złotych. Tu mamy wyposażenie, na przykład jakieś nadwyżki lub coś takiego. Możemy dać ciasto i chacie drwala. Chwila. Brak połączenia <laughs> drogowego. A co? Fail. Ciekawe, ile to już tak stoi. O, będę miał ciasto, aby szybciej pracowało. O. Są też, zapomniałem wspomnieć, dwa typy dróg. Na razie. Droga brukowa za dwieście pięćdziesiąt monet, czyli pięć kamienia za jeden taki odcinek. Takie coś. I droga gruntowa, tak, tak. I ona jest darmowa. Można jej ile, ile się chce budować. I nasza osada już się zaludnia powoli zaraz. Tu mamy nasz bilans, finanse. Przychód, ile budynki nam odejmuje, statki, dotacja. Dotacja to jest początkowy taka jakby pomoc, bo przy-, zwykle przy rozbudowie miasta będziemy na minusie bez tej dotacji, ponieważ budynki produkcyjne mają większe utrzymanie niż dostajemy z podatków. No. Także to by było na razie wszystko. Gra nie posiada jakichś dużych wymagań. Wystarczy zwykła przeglądarka obsługiwająca Flash. No i to wszystko. Zachęcam Was do gry. Lecz jak już wcześniej wspomniałem, jest to otwarta beta, więc bez C D K nie można się zalogować, ale już wkrótce powinno być. Ten C D K możecie, nie wiem, znaleźć w internecie lub zrobić już konto i wysłać prośbę o niego.
Ta wyspa na razie jest spora jak na pierwszą. Trochę zajmie, zanim tu się rozbuduje. Tu jakaś latarnia morska, nie wiem jeszcze z tymi statkami, bo nie doszedłem tak daleko. No i powodzenia wam w zdobywaniu tej gry, jeśli was ta gra zachęciła. No i trzymajcie się. Na razie.